Now we're gonna see Todd White's clip sped up quite a bit and looped back and forth.
Teraz zobaczymy klip Todda White'a. Przyspieszony i zaokrąglony.
Now this is where we can see what's really going on here.
Tutaj możemy zobaczyć, co naprawdę ma miejsce. Wydłużanie nóg. Witam, jestem Steve Kozar.
Hi, I'm Steve Kozar.
To jest moja żona Paulette.
This is my wife, Paulette.
Mamy także psa Lucy.
We also have our dog, Lucy, and I want to demonstrate the leg lengthening trick.
I chcę zademonstrować sztuczkę wydłużania nóg.
There's a couple of ways you can do it.
Jest kilka sposobów, w jaki możecie to zrobić.
We've just been uh, practicing a little bit, and uh, let me show you what we found.
Praktykowaliśmy jej wykonanie. Niech pokażę wam, co znaleźliśmy.
Now, my wife's legs are the same length, just like everybody else for the most part.
Teraz nogi mojej żony są tej samej długości, tak jak w większości każdego innego. I jeżeli chcemy udawać, że mamy tutaj problem, to po prostu nieco odchylamy palce u stóp.
And if we want to pretend that we have a problem here, we simply put the toes out a little bit and then pivot both heels so that one appears to be longer and one appears to be shorter.
I następnie obracamy obie pięty, tak by jedna wydawała się dłuższa, a druga wydawała się krótsza. Mogę wykonać to z każdą z nich, nie jest to trudne.
I can do either one. It's not that hard.
Kiedy mam palce u stóp złączone razem, jest to zbyt oczywiste.
If I have the toes together, it's too obvious.
To dlatego myślę, że często widzicie ich, jak robią to w ten sposób.
So that's why I think you often see them do this with the, the toes pointed out.
Z odchylonymi od siebie palcami.
She has perfectly normal legs.
Ona ma perfekcyjnie normalne nogi, po prostu manipuluję nimi moimi rękoma.
I'm just manipulating them with my hands. And if you do it slow enough, nobody knows that you're the one doing it.
Jeżeli wykonacie to wystarczająco powoli, to nikt nie spostrzeże, że ty jesteś tym, który to robi. Tutaj możemy zobaczyć, co naprawdę ma miejsce.
Now this is where we can see what's really going on here. The leg on our right is supposed to be the short leg, and this is the leg which should be miraculously growing, but it's not.
Noga po naszej prawej ma być rzekomo krótszą nogą. I to jest ta noga, która powinna rzekomo cudownie urosnąć, ale tego nie robi. Spójrzcie na nogę po naszej lewej.
Look at the leg on our left. That's where all the action is.
To tam następuje akcja.
That's what's actually being manipulated.
I to ta kończyna jest manipulowana.
You can see that Todd is actually pivoting and shifting the foot of the so-called long leg so that the heels match.
Możecie zobaczyć, że Todd przechyla lub zmienia piętę tak zwanej dłuższej nogi, tak by pięty się ze sobą zgadzały. Wykonuje to bardzo powoli w ciągu czasu, ale jest to boleśnie oczywiste, kiedy przyspieszysz klip.
Now, he's doing this very slowly over time, but it's painfully obvious when you speed up the clip.
Jest to po prostu poruszanie w jedną i drugą stronę.
So this is just a toggle back and forth, back and forth. Now, look at the, the fingertips of Todd White.
Spójrzcie na czubki palców Todda White'a.
Um, his hands are pivoting.
Jego ręce się obracają.
His, his body is, is shifting from one side to the other.
Jego ciało zmienia się z jednej strony na drugą.
And again, what we're actually seeing is not, we're not seeing this leg so much coming out.
I ponownie, to co tak naprawdę widzimy, jest tym, że my nie widzimy, że ta noga tutaj się wydłuża.
We see the heel coming out, but we see the toe going up with it.
Tu chodzi o piętę. Widzimy, jak palce u stóp udają się w górę.
Let me uh, start that again.
Niech włączę ponownie.
We see the toe going up, the heel coming out.
Palce u stóp idą w górę. Porusza się pięta.
That accounts for that. We see this foot being swung in and upward and pivoted.
Widzimy, jak poruszona jest ta noga. Jak jest przechylana.
This is not growth.
Nie jest to wzrost.
You can see the line on the, in the background that kind of helps reveal what's going on here.
Linia w tle pomaga także ujawnić to, co się dzieje.
That's not what he said it was.
To nie jest to, co on powiedział, że tym jest.
As a Christian, I, I can't get behind it.
Jako chrześcijanin nie będę za tym stał. Spójrzmy na metodę huśtawki.
Let's look at the swing method.
Palce od siebie.
Toes out, I'm going to move them to the side a bit, and then I'm going to move them towards the middle, and you see how they appear to match up after they come towards the middle.
Przeniosę je nieco na bok i będę przesuwał ku środkowi. I widzicie, jak wydaje się, że one się dopasowują, kiedy sprowadzam je do środka. Nie robię nawet wiele, po prostu poruszam je z boku do środka.
I'm not really doing much. I'm just moving them from the side towards the middle.
Odchylenie w prawo.
Gdy pójdę w drugą stronę, mam bardzo podobną sytuację.
If I go the other direction, I have a very similar situation. I move it towards the middle, and now they're lined up.
I poruszamy do środka. I teraz się zgadzają. Nic nie rośnie, nic się nie zmienia.
Nothing grew, <laughs> nothing changed. It's just swinging back and forth.
To po prostu poruszanie w jedną i drugą stronę.
If you do this slow enough, it looks like you're, you know, actually doing something supernatural when you're not.
Jeżeli robisz to wystarczająco powoli, to wygląda to tak, jakbyś robił coś nadnaturalnego, podczas gdy tego nie robisz.
It's a trick.
To sztuczka. Musisz być otwarty na możliwość tego, że ludzie cię oszukują.
But you need to be open to the possibility that there are people tricking you. And if you're not open to that possibility, then you will probably fall for some sort of a trick.
I jeżeli nie jesteś otwarty na tą możliwość, to sam popadniesz w tą sztuczkę.
Rośnij! W tej chwili krótsza noga rośnij teraz w imieniu Jezus, sto procent. Widzisz, co się dzieje? Widzisz, co się dzieje? W imieniu Jezus. Wyrównaj się tam, wyrównaj się, wyrównaj się, wyrównaj się, wyrównaj się w imieniu Jezus. Wyrównujcie się teraz. Równiutko już, super. Aleluja. Też czułaś? Aleluja.